Program Turystyczna Jazda tym razem w trasie po zachodniej Europie. W tym odcinku zobaczymy, jak przebiegała pierwsza podróż małopolskiego kampera, promującego za granicami Polski atrakcje turystyczne naszego regionu. Wraz z załogą kampera odwiedziliśmy Belgię, Francję i Luksemburg, gdzie zetknęliśmy się z wieloma polskimi akcentami, o których opowiemy Wam już za chwilę. Nasza wyprawa z kamerą po zachodniej Europie rozpoczęła się w Lipnicy Murowanej. Małopolski kamper wyruszył sprzed kościoła świętego Leonarda, ponieważ tematem przewodnim tej wyjątkowej podróży po Europie jest szlak architektury drewnianej, czyli dwieście pięćdziesiąt zabytkowych, niezwykle cennych drewnianych obiektów, w tym także cztery kościoły wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kulturalnego i Naturalnego UNESCO. Dwa tygodnie później małopolski kamper stał już przed główną siedzibą UNESCO w Paryżu oraz wzbudzał zainteresowanie mieszkańców stolicy Francji, krążąc po ulicach tego wielomilionowego miasta.
Camper Małopolski to nazwa naszego wehikułu, którym podróżujemy po Europie. Jest to nasza pierwsza trasa i obejmuje kraje takie jak Niderlandy, Belgię, Francję oraz Luksemburg. Zatrzymujemy się w większych miastach, bardziej znanych, ale także w mniejszych miejscowościach i wśród przebywających tam turystów oraz mieszkańców promujemy Małopolskę. Kamper jest taką mobilną wizytówką regionu. Można powiedzieć, że nie tylko sprawia, że docieramy do określonego mie- miejsca, ale sprawia także, że docieramy do ludzi, ponieważ kamper wzbudza bardzo duże zainteresowanie, szczególnie dzięki napisom Małopolska oraz Kraków, a także dzięki sznurowi czerwonych korali, które zdobią samochód. A właśnie te czerwone drewniane korale, element tradycyjnego stroju, są symbolem Małopolski ku szczególnej uciesze pań.
Na ulicach Paryża można spotkać mnóstwo Polaków, zarówno turystów, jak i tych, którzy przyjechali tutaj do pracy. Jest także spora liczba polskich studentów.
Paryż to jest miasto, które jest bardzo, bardzo silnie związane z Polską, czyli cała emigracja polska, wspominając, zaczynając od Chopina, przez Słowackiego, przez Marię Curie, która tutaj w Panteonie troszkę wyżej spoczywa, no przewinęła się przez Paryż i Paryż ciągle pamięta o, o, o tych osobach. Czyli są organizowane eventy o, o, o Polakach tutaj, więc, więc czuć te, te więzy z Polską są dosyć silne i Francuzi generalnie kojarzą Polskę i no i szczerze mówiąc, dla nich Kraków jest, dużo częściej pada odpowiedź, że stolicą Polski jest Kraków niż, niż Warszawa.
Co jest błędem, ale przynajmniej kojarzą, Kraków kojarzą, Wieliczkę kojarzą. Tutaj można co weekend iść do innego muzeum, na inną wystawę, więc w Paryżu cały czas coś, coś się dzieje i po prostu nie wystarcza czasu, żeby, żeby zobaczyć wszystko, co, co Paryż ma do zaproponowania. Jest Louvre, później są ogrody luksemburskie z Senatem, później z drugiej strony jest, um, są pola elizejskie, które kończą się łukiem triumfalnym. E, troszkę dalej jest wieża Eiffla i pola marsowe.
Do prowadzenia tego auta do trzech i pół tony wystarczy zwykłe prawo jazdy kategorii B, ale prowadzi się ten samochód zupełnie inaczej niż samochód osobowy, także trzeba na początku bardzo ostrożnie jeździć i uważać, aby odpowiednio, odpowiednio szeroko wchodzić w zakręty, ale jest to wszystko bardzo przyjemne i jeżeli ktoś lubi prowadzić samochody, myślę, że bardzo szybko złapie takiego bakcyla. W kamperze jest wszystko, czego potrzeba do codziennego życia. Jest zarówno kuchenka, na której można gotować, jest także prysznic, można się wykąpać wieczorem. Jeżeli nie znajdziemy dobrego kempingu, możemy spokojnie nie wychodzić z kampera i będziemy mieć wszystko pod ręką. Postoje na kempingach są pod koniec dnia takim elementem zupełnie relaksującym i, i pozwalającym odpocząć. Spotyka się wtedy bardzo dużo ludzi, ludzi zainteresowanych tą samą formą turystyki, dlatego rozmowy z nimi i wymiana doświadczeń są nieocenione.
Leuven to stutysięczne miasto w Belgii, stolica prowincji Brabancja Flamandzka. Tutaj małopolski kamper również znalazł swój przystanek, a to za sprawą faktu, że Leuven jest partnerskim miastem Krakowa. Pierwsze rozmowy na temat współpracy prowadzone były za czasów ówczesnego prezydenta Krakowa Jacka Woźniakowskiego, a stosowna umowa została podpisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez jego następcę Krzysztofa Bachmińskiego.
The relationship between uh, Leuven and Krakow started uh, more than twenty years ago, and uh, it was my father who started uh, the first contacts with uh, your city, with Krakow, in, uh, in, ni in the nineties. Uh, it was the start of the democratization, uh, the first election in Poland, and we wanted to support that, the democratization in your country. Leuven is uh, the fourth largest city of Flanders, and it is uh, formerly known for its university, the Catholic University of uh, Leuven. Uh, five days in a week, ten months in a year, forty thousand, forty-five thousand students are staying here in our city, in this relatively small city, since uh, Leuven counts one hundred thousand uh, inhabitants, one hundred thousand inhabitants plus the forty-five thousand students. It's uh, an international city. We have uh, one hundred fifty-four different nationalities here in the city, living peacefully together. And there is also a relatively large uh, Polish community living in Leuven. We have uh, a lot of historical buildings here in the center of Leuven.
And it is uh, also known as the city of the beer, since we have the headquarters of A B InBev here in Leuven. So Leuven is uh, a, a great producer of world famous beers, and we have a lot, a lot of cafes in, in Leuven to, to taste the different beers.
Tropem małopolskiego kampera trafiliśmy także do Waterloo, miejsca słynnej bitwy, jaka rozegrała się osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku, będącej ostateczną klęską Napoleona. Na pamiątkę tej bitwy usypano kopiec i postawiono statuę lwa patrzącego w kierunku Francji. Aby móc podziwiać z góry panoramę miejsca bitwy, trzeba pokonać aż dwieście dwadzieścia sześć schodów. Waterloo położone jest zaledwie dwadzieścia kilometrów od stolicy Belgii, dlatego będąc w Brukseli warto wybrać się tutaj na chwilę, by zobaczyć historyczne miejsce. Wśród setek ludzi napotkanych w trakcie przejazdu małopolskiego kampera po krajach Beneluxu były też osoby zaangażowane w działania na rzecz kultywowania polskich tradycji za granicą. Jednym z nich jest Edward Janowski, który urodził się w Belgii przed drugą wojną światową i wychował w rodzinie polskiego emigranta, późniejszego żołnierza pierwszej Dywizji Pancernej dowodzonej przez generała Maczka. Mieszka w La Louvière w środkowej Belgii, gdzie znajdują się liczne kopalnie węgla kamiennego. Przebiega tam europejski szlak dziedzictwa przemysłowego i jadąc przez Belgię warto odwiedzić to miejsce.
Pierwszy raz widzimy tutaj e, Małopolskę, no zresztą z innych rejonów też tutaj nikt jeszcze nie, nie dotarł do nas, to jeszcze e, Małopolska jest pierwsza. I to nawet na, na pewno będzie miało swój e, e, uderzenie, jak to można powiedzieć u nas. E, przyda się, przyda się do nas i do was. Moim zdaniem jest, że jakby coś tutaj interesowało ludzi tam z Małopolski, to by bardzo, byśmy bardzo się cieszyli, aby przyjechali do nas.
Luksemburg był ostatnim przystankiem małopolskiego kampera. Ten kraj, a szczególnie stolica o tej samej nazwie, zachwyca swoim wyglądem. Uwagę przyciągają tutaj wąskie uliczki, po których spacerują turyści z całego świata, w tym również z Polski. Wśród charakterystycznych budowli, które trzeba zobaczyć w Luksemburgu, są między innymi Pałac Wielkich Książąt i Brama Trewirska. Po trzech tygodniach przemieszczania się z miejsca na miejsce ekipa małopolskiego kampera zakończyła wyprawę, w czasie której zachęcała turystów z Europy Zachodniej, by przyjechali do Krakowa i Małopolski. Kamper pokonał dokładnie pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem kilometrów po europejskich drogach, po czym zacumował w Krakowie. Ciekawe na jak długo. To wszystko w dzisiejszym programie. Kolejny odcinek cyklu Turystyczna Jazda już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!